Żeśmy przebijali się do tych czasów. Profesor Jan Tadeusz Stanisławski.
Dzień dobry. Pozwolą Państwo, że dokonam charakteryzacji na oczach widowni. Jesteśmy teatrem awangardowym, nie mamy nic do ukrycia. Wiatr mi fryzurę zburzy. <clears throat> Już. Postanowiłem zostać katechetą. Mam już firmę. Katecheza spółka z ograniczonym odpustem. Aparycję też już mam. Niektórzy nawet do mnie mówią, proszę ojca Tischnera. Co mnie cieszy, bo zawsze ci lepiej do porządnego człowieka być podobnym niż do jakiegoś homo sovieticus. W dalszych planach mam zamiar zostać kapelanem kabaretu Pod Egidą, a w marzeniach kapelanem osobistym Jaśka Pietrzaka i tak go parę razy przespowiadać. On tu tak się szarpie, ja bym podchodził, wkładał nań ręce i mówił: klęknij, Janie, daj balona na tacę, a ja cię odpuszczę. Ale póki co mam tę firmę Katecheza, spółka z ograniczonym odpustem. Katechezuję tylko dorosłych. A wzięło się to stąd, że kiedyś, jak pamiętamy, tatuś należał do partii, mamusia do Ligi Kobiet, dziecko do świetlicy. Teraz dziecko należy do katechezy. Wraca do domu i zadaje dziwne pytania, a rodzice ani be, ani me. I ja tę lukę uzupełniam. Nawiązałem kontakty z kolegami katechetami bratnich wyznań, z wyznaniem mojżeszowskim na czele. Dzielimy się doświadczeniami. Spustoszenie straszne w tej materii, straszne. Na przykład przychodzi taki jeden, no z wyznania nie powiem którego, bo nie chciałbym dezawuować, i pyta, jak mam rozumieć, nie pożądaj żony bliźniego swego ani onej rzeczy, która u niej jest? Jak gdyby rzecz oną można było z żony wypreparować, zwłaszcza cudzej. Inny znowuż pacjent, bo tego inaczej jak pacjentem nazwać nie można, z wyznania, no nie powiem którego, bo mi wstyd, pyta, proszę ojca, czy mógłbym zanosić modły w ten oto sposób? Nie wódź nas długo na pokuszenie, ale nas do grzechu od razu prowadź. Jak więc widzicie, kochani, spustoszenie straszne. Najbardziej narzeka kolega katecheta wyznania mojżeszowskiego. Skarży się, że mu pacjenci uciekają do naszych wyznań. Nawet podejrzewał, że podkupujemy, ale myśmy podnieśli gwałt, że to niemożliwe, bo starozakonni są nieprzekupni. Ja go nawet wziąłem na stronę i mówię, panie kolego, na tym polega demokracja, że każdy może sobie grubą krechą obciąć nawet poprzednie wyznanie. Obciąć tak, on mówi, ale dosztukować nie da rady.
Innym razem on mnie bierze na stronę i mówi: panie Stanisławski, jak ja tak patrzę na ten cały bałagan, to mi się przypomina powiedzenie pewnego starego rabina, który jeszcze mnie uczył. On mówił tak: jeżeli, co daj Boże, Pana Boga nie ma, to chwała Bogu. Ale jeśli, nie daj Boże, Pan Bóg jest, to niech nas ręka boska broni. Zbieramy się więc my, katecheci, i pracujemy teraz nad ekumenią, to znaczy nad znalezieniem takich dogmatów, które byłyby wspólne dla wszystkich naszych wyznań. Ciężko idzie, bardzo ciężko. Na razie znaleźliśmy tylko jeden taki, że tak powiem, do strawienia dla wszystkich wyznań, pejsachówka. Kolega Mojżeszowski przynosi, dzielimy się sprawiedliwie po kieliszeczku. Drugi dogmat, nad którym pracujemy, to odpuszczanie win naszym winowajcom. Mamy wstępne sformułowanie. Odpuszczaj winy swoim winowajcom na tyle tylko, na ile oni tobie odpuszczają. Czyli na ile ci się odpłaca. Na przykład, jeżeli pan Michnik idzie do Belwederu, to znaczy, że odpuszcza panu Wałęsie, że został prezydentem i nic więcej. A jeżeli pan Małachowski idzie do Belwederu, to znaczy, że idzie po materiały do programu Telewizja Nocą. A jest to program prorządowy, bo kto go raz obejrzy, ten Bogu dziękuje, że inny ma gorzej. Tak więc odpuszczamy sobie wszyscy, jak każdy tylko może, jeden drugiemu i tylko jedna biedna laica lewicka nie może do tej pory odpuścić narodowi, że w czasie wyborów prezydenckich odpuścił. Ale byśmy kolegów z laicy lewickiej pocieszali, że to nic groźnego. Oni zresztą nam pomogli sformułować takie dwa dogmaty: pluralizm i populizm. Otóż według nich na przykład, jeżeli Czech domaga się knedli i piwa, to to jest pluralizm. A jak Polak domaga się kiełbasy i wódki, to to jest populizm. I kiełbasa nie może być zbytnio czosnkowana, bo wtedy to już jest antysemityzm. Więc myśmy w kampanii wyborczej rzucali takie hasła bardziej populistyczne, jakie tam na przykład to wszystkie dzieci do przedszkola, wszystkie baby do łóżka, wszyscy do urn, a my na kielicha. No i uznaliśmy, że rzeczywiście najlepszym systemem wyborczym jest trójpolówka. Jak mazowiecki zagon leży, to Wałęsówkę oddać pod Seredelę i Belwederkę, a resztę wynawozić, wynawozić i niech ugorują. A stanowiska rozdawać przez zasiedzenie. Tak jest, przez zasiedzenie. Siedział Michnik na Rakowieckiej? Siedział. Dać mu Rakowiecką przez zasiedzenie. Leżał, leżał Mazowiecki na styropianie w stoczni? Leżał. Dać mu fabrykę styropianu? Niech rozłoży. Siedział Andrzej Drawicz w telewizji? Siedział. Dać mu Irenę Dziedzic przez zasiedzenie.
A na Zamku Królewskim posadzić Edwarda Gierka. Bo jakby w porę nie odbudował, to gdzie by Kaczorowski wręczał prezenty Wałęsie? Tak oto my, katecheci ekumeniczni, uporawszy się z wyborami, postanowiliśmy ruszyć do Europy, bo to teraz wszyscy do tej Europy naganiają, każdy do tej Europy jak do jedynej słowojki w mieście, kolejka stoi, każdy nogami przebiera, a tam siedzi jak ta babka klozetowa Bank Światowy i patrzy na łapy, czy mają chociaż na papier toaletowy. Oczywiście nikt nie ma, ale każdy udaje. No ale jak iść do Europy, to już do środka Europy. Jak znaleźć środek? Bardzo prosto. My, katecheci ekumeniczni, wzięliśmy mapę Europy, linijkę i grubą krechą Mazowieckiego połączyliśmy najbardziej odległe punkty Europy. Skandynawia, Bałkany, Gibraltar, Ural i te proste nam się przecięły w środku Europy i to wypadło w Białostockiem na południe od wsi Mońki. I myśmy wtedy zrozumieli, dlaczego wygrał pan tam Cimo, pan Cimoszewicz wygrał, bo on jedyny miał europejskie uczesanie. Tak to uporawszy się z wyborami z Europą, postanowiliśmy my, katecheci ekumeniczni, wspomóc pana Balcerowicza. I żeśmy go podparli najlepszym polskim ekonomistą Janem Kochanowskim. Tak jest tym poetą. Ja tu już dawno odkryłem, że on jest najlepszy polski ekonomista i zaraz państwu dowiodę. Otóż Kochanowski któregoś dnia przyjechał do Warszawy, musiał skorzystać z tak zwanej ubikacji publicznej, zapłacił za tę usługę wychodkową jednego szelonga i tym jednym szelongiem się bardzo zdenerwował, coś tam zaczął wykrzykiwać, na Balcerowicza wyklinać, a wtedy jeszcze nikt nie wiedział, kto to jest Balcerowicz. Kochanowski wszedł do najbliższej karczmy, nie, nie wypił, zjadł jajo na twardo i napisał taki oto traktat ekonomiczny w obronie pana Balcerowicza, cytuję dosłownie. Szeląg dam od wychodu, nie zjem jeno jaje, drożej sram niźli jadam, złe to obyczaje.